Bogna Wernichowska i Bronisław Wołoszyn. Zodiak dalekich lądów. Papuga. Horoskop inkaski. Papuga. dwudziestego drugiego maja, dwudziestego pierwszego czerwca. W opowieściach i wierzeniach Inków papugi były ptakami symbolizującymi próżność, zmienność, gadulstwo, zbędną ciekawość. Takie też cechy miały dominować w charakterze ludzi, którzy przyszli na świat w trzecim miesiącu średniego słońca. Ludzie papugi mieli odznaczać się dość powierzchownym, lecz błyskotliwym podejściem do wszelkich spraw życiowych, skłonnością do dawania niespełnianych obietnic, miłym, ale pozbawionym głębszego znaczenia traktowaniem innych ludzi. Prędcy w mowie i czynach, niestali w swych zamiarach, rozpoczynają wiele, niczego zwykle nie doprowadzając do końca, pisał o nich ojciec de la Luz. A przy tym cechował ich pewien wdzięk. Ludzie papugi wyróżniają się nieraz urodą, żywość usposobienia, dowcip i poczucie humoru. Ludzie papugi są na ogół weseli, lubią żartować, potrafią śmiać się i kpić nawet z samych siebie. Mają także jedną jeszcze cechę wspólną ze swymi odpowiednikami w świecie ptaków. Podobnie jak one, chcą zawsze żyć w gromadzie. Dobrze czują się tylko w towarzystwie innych ludzi. Samotność męczy ich i nuży, przy czym na małe grono przyjaciół przedkładają szerokie kręgi znajomych. Są bystrzy i ruchliwi zarówno duchowo, jak i fizycznie, jeśli tylko potrafią opanować swoje wrodzone roztargnienie i powierzchowność, mogą wiele w życiu osiągnąć. Nieraz zadziwiają otoczenie swoją pomysłowością i fantazją, czasem z racji niefrasobliwego podejścia do życia zyskują opinię osób biorących od losu to, co najlepsze. Papugi rzadko przejmują się czymkolwiek. Naprawdę nawet trudne do rozwiązania problemy, problemy i troski nie zabierają im zbyt wiele czasu i myśli. Pewna lekkomyślność w traktowaniu swoich i cudzych spraw pozwala im zachować pogodę ducha i optymizm nawet w ciężkich momentach. Los nieraz obdarza ludzi papugi przysłowiowym łutem szczęścia, który pozwala im wybrnąć z najtrudniejszych sytuacji, uzyskać dobrą pozycję życiową czy istotne dobra dzięki pomyślnemu zbiegowi okoliczności lub kosztem niewielkiego tylko wysiłku. Nie zawsze jednak potrafią utrzymać to, co wpadło im w ręce. Równie łatwo zyskują, jak tracą.
Nie są to osoby mogące być oparciem dla innych, same zresztą też nie szukają podobnych cech u ludzi. Papugi w gruncie rzeczy kochają wolność i niemiłe są im bardziej ścisłe powiązania czy zobowiązania. Stare przysłowie fortuna kołem się toczy niejednokrotnie sprawdza się w życiu ludzi urodzonych w miesiącu papugi. Zmienność losu towarzyszy im od kolebki do końca ich dni, wynosząc na wyżyny, to znowu strącając w dół. Osobom tym przytrafia się wiele niezwykłych wydarzeń, niecodziennych przypadków, nieoczekiwanych spraw. Można stwierdzić, że w życiu ludzi przychodzących na świat w miesiącu papugi nic nie jest niemożliwe ani niewiarygodne. W sprawach finansowych papugi nie są oszczędne ani rozsądne, nie gromadzą dóbr materialnych, żyją z dnia na dzień, nie myślą o jutrze. Niektórzy ludzie urodzeni w tym okresie mają skłonności do życia nad stan, inni poprzestają na małym, nie martwiąc się brakami. Dziedzina uczuć nie jest czymś, co dla tych ludzi byłoby najważniejsze i czemu zawdzięczaliby najlepsze bądź najgorsze chwile. Ich zaangażowania sercowe są dość powierzchowne, a często i rozproszone. Zdarza się nawet czasem, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety urodzone w tym okresie darzą swymi łaskami kilka osób wybranych naraz. Kiedy już wstąpią w trwalsze związki, niekoniecznie bywają wierni, a druga strona musi wykazać wiele dyplomacji i sprytu w postępowaniu, aby utrzymać ich przy sobie. Ludzie papugi lubią wszelkiego rodzaju zmiany i nowości, ciekawi je poznawanie nowych ludzi i ich spraw, przepadają za podróżami, nieznane im dotąd rzeczy stanowią dla nich wielką atrakcję. Często wybierają profesje, z którymi wiążą się takie właśnie okoliczności. Najbardziej krytycznym okresem w życiu tych ludzi są lata wczesnej młodości, około dwudziestego roku życia, później, gdy zbliżają się do lat pięćdziesięciu. Papugi cieszą się na ogół dobrym zdrowiem, a dolegliwości, na które niekiedy zapadają, nie są zbyt poważne i trwają krótko.